To jest chamstwo. Ostatni sygnał oznaczał dwudziestą drugą, ale już dawno temu.
Cisza.
Jak zwykle o tej porze, tak.
Jedno, kwestię jedną jeszcze. Jeżeli mówię cisza, znaczy, że się nie odzywasz.
Ja myślę, żeby, ja, ja myślę, żeby kolegę przenieść do sekcji gimnastycznej.
Nie mówisz nic. Tak.
Mało tego.
Mało tego.
Mało, ale powiem dalej. On powinien się wkluczyć do sekcji gimnastycznej.
Tak. W przyszłym tygodniu.
To nie jest tak łatwo wcale. Tak, oczywiście.
Więc po prostu temat został zamknięty w tym momencie.
Mhm. Dziękujemy, tak.
Dziękujemy.
Wyjdź, wyjdź w ogóle. To już dobrze, to już tak, dziękujemy. Okej. Nie, nie, człowiek nie ma głosu. Co? Co powiedział?
No, lepiej, żeby tego na antenie nie było, co on powiedział w tej chwili, naprawdę.
Aha, no dobrze, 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 dobrze. E, bębenek przeszkolony, to nie, to jest zła odpowiedź.
Amfi wybijał sobie mądrą Jolę z głowy, nie.
Brutalny Amfi rzucił żabkę o ścianę. Mm.
Drastyczne uwalnianie gazów przez redaktora.
Ojej, za pomocą czarnego buta gwałtownym ruchem w dół zgniótł butelkę, nieprawda.
Eee, kolega Amfi rzucał cegłówkami w reżyserce.
Rozbił jajo na główce Montera, też nieprawda.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Przepraszam, służbowo.
Wito przepuszczał, Wito przepuszczał kończyny Montera przez maszynkę do mięsa, baraszkując przy tym z mądrą Jolą.
Czekaj, bo Amfi, poczekaj, poczekaj. O, ja? Z mądrą Jolą? Nigdy w życiu.
No.
Halo, to nieprawda. <laughs>
Amfi zamykał szyberdach przy trumnie Wójcika.
E, po, podrzucił do góry e, stertę kart pocztowych, też nieprawda.
To nieprawda, żyje.
Oczywiście, że krowa, też nieprawda.
Amfi bardzo gwałtownie przedarł plik kartek, na przykład złożoną gazetę.
E, twarz od studzienki kanalizacyjnej. Delikwent. Nie wiadomo, kto to był. To też nieprawda.
Mhm.
Zapalanie zapałki o oko. Drapanie się o żebra. Też nieprawda.
Rozbijanie tłucz...
Spuszczanie wody. Też nieprawda.
Nie, nie.
No.
Nie, to już było. Rozbijanie tłuczkiem kotletów przez Amfiego. Nie.
Aha, aha, aha. E, poszukał pierwszego, a potem... Co? Co to? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Żeby się pobłąkał, następnie puścił drugiego, żeby poszukał pierwszego, a później trzeciego, żeby ten poszukał
Puść, puść, puść.
Nie, nie, nie wylezę dziś z chałupy.
pierwszego i drugiego. E, to od Ani, tak, nie wychodzę dziś z chałupy, bo mi wleciał.
Upy. Amfi łamał, łamał ręce Monterowi.
Łamał ręce? Biedne dziecko.
Monterowi.
E, że niby ja wydawałem odgłosy godowe ropuchy, nieprawda.
Redaktor Witold...
Jeżeli już, to nie ropuchy.
Chwileczkę.
Ue, to ten, co nie potrafi.
Chwileczkę, cisza teraz. Witold Odrobina dokonywał rozczłonkowania pomocy naukowej z żabami w celu spożycia zawartości.
To ja? Odgłos przedstawił odgłos wyciąga, wyciągającego kopyta Tamagotchi.
Am... Dobrze, w tym samym klimacie bardzo proszę. Amfi kopnął w kalendarz.
E, Witek bił aż do zdechnięcia. A żył całe dwa tygodnie.
Mój koń, mój koń.
Cicho, spokojnie.
Tylko...
Dużej wielkości garnek wypełniony cieczą, prawdopodobnie H dwa O, zostaje wprawiony w drgania. Nieprawda. Hmm, to, to jest zła odpowiedź.
Redaktor Amfi ciągnął komara rękawicami bokserskimi zapięty, przez co biedaczek wydawał takie właśnie przeraźliwe odgłosy.
Komara.
Zgniatanie plastikowej butelki, nieprawda. To znowu Fiat sto dwadzieścia sześć P, którego właścicielem jest Grzegorz. Zamykanie drzwi, nieprawda.
Odgłos był powstałym odgłosem na skutek jeżdżenia brudną szmatą po twarzy Montera.
Prezentowany przez was dźwięk to czołowe zderzenie z wrzodem Amfiego. Amfi, jak tam twój bolak?
No właśnie, jak tam masz bolaka, masz gdzieś?
Tam... Nic nam nie mówiłeś, że to już aż takie bardzo w takim stadium zaawansowanym.
Nie powiem, że nie...
Bardzo czerwone?
Prezentował odgłos upadającej butelki plastikowej.
Bardzo czerwone.
Ja już kończę. Tak, to też nieprawda. E, uderzenia książką. Nie, tylko nie książką.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 to, to ktoś się pomylił. E, ściskanie żaby w imadle, która <laughs> wydawała z siebie jękliwe
Nie tak, wójcik.
kumkanie, wołające o pomstę do nieba.
Jedna kumała.
Mhm, a druga nie. E, kolegi Wójcika podczas trzykrotnego mielenia.
I.
Aha, wydawał kręgosłup Wójcik.